Dobra, pakiet odebrany. I co? I tyle tak naprawdę. Już widziałem, gdzie jest start zawodów, parkingi są leśne, fajnie ulokowane, także co? Ostatnie przygotowania, trzeba nakleić numer, popakować torbę i tak naprawdę zostaje ruszyć w trasę. Z tego co widzę, w lesie jest tak umiarkowanie sucho, więc troszeczkę błota gdzieniegdzie może być. Co prawda teraz te dni są takie kurcze, ta pogoda majowa w ogóle to jest jakiś koszmar. W Wrocławiu wieje już chyba trzeci tydzień i ostatnio na szosie to prawie przy 40 paru na godzinę moja jazda skończyłaby się przeszlifowaniem asfaltu, także to jest nic fajnego. Wiem, że w tych rejonach było podobnie tak naprawdę, więc... No więc zobaczymy, co to się będzie działo tak naprawdę i myślę, że tak naprawdę. No myślę, że będzie fajnie. Nie ma napinki, także spokojna jazda. 150 km do wciągnięcia i tyle. Zobaczymy, co te rejony tutaj są w stanie zaoferować, ale jadąc koło lasów, gdzieś patrząc, to widziałem, mogą być takie fajne, szutrowe przelotówy. Także życzę dobranoc i do zobaczenia jutro na starcie.
Będzie pyszne jedzenie, ale pamiętajcie o tym, żeby zachować trochę miejsca w brzuchach na metę i na posiłek regeneracyjny. Oczywiście będzie, pewnie, że tak.
Tym speakerem, żebyście mi pomogli odliczyć. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Ale, ale, ale! Venga, venga, venga! Animo, animo, animo! Wперед, мальчики и девушки!
No, jechaliśmy sobie taką grupkę w czwórkę. Za nami nikogo, przed nami nikogo.
Traska fajna. Miejscami piaszczyście i widzę, że opony sobie w tych miejscach nie radzą. Jak już jest tak, nazwijmy to mokry szutr z warstwą lekko kopną. Ale jak jest taki mokry i w miarę ubity, to nie ma problemu. Tu idzie trójka moich kompanów za mną. Ja jadę swoim tempem, troszeczkę się odłączyłem, pewnie i tak zaraz mnie dogonią, także bez napinki. I tyle, kilometrów upływają, 18,5 km za mną. Na spokojnie. No i była pierwsza gleba. <laughs> Ale leciutka, był teraz taki odcinek, niecałe 5 km, praktycznie kopny piach. A także było walki, miejscami dało radę dziś uciekać, miejscami nie. Także znowu złączyliśmy się z moją grupką. W tej chwili pojechali przodem, bo ja musiałem się otrzepać z piachu. Okej. No i lecimy dalej. Na spokojnie, żele, pićko. I połykamy kilometry. Jakieś lekkie nieporozumienie, kurde, zawody szutrowe, a tu taki piękny asfalt, nawet jeszcze nie pomalowany. Także teraz odcinek taki asfaltowy już wcześniej się zaczął. Kawałek. Także można troszkę odpocząć od tego chybotania. Najgorszy piach, bo opony nie radzą sobie, po prostu zbyt małe klocuszki. Bardzo szybko się oblepiają, ale na takim sypkim, normalnym szutrze, jak jest w miarę oczyszczona opona, to jest spoko. Tylko 33 km. Dalej jest aurę bym nazwał orzeźwiającą. Czy nie jest ani zimno, ani jakoś w ogóle ciepło. Najważniejsze, że specjalnie mocno nie wieje, także to jest plusik, plusik, plusik. Zjadłem sobie wcześniej żel, popijam nowe specyfiki. Wiem, że nie powinno się na wyścigach testować, ale ja nie jadę wyścigu. Ja sobie po prostu lecę. Przejazdówę. Także mogę sobie popróbować, bo dla mnie cały czas te wszystkie starty to jest przygoda do Great Lakes Gravel. Od pewnego czasu po prostu walczę z wydmami. Jest tyle piachu, że to <laughs> powinno się miejscami nazywać jakiś Desert Master, nie SZUTER Master. Dobra, mam nadzieję, że się skończyło już, kurde, w końcu wjedziemy w jakieś inne tematy, bo chyba z 15-20 km. Dramat. Trzy gleby w sumie teoretycznie za mną. No 2,5 takie. Prawie zgubiłem GoPro, ale znalazłem, także no jest ciekawie. Dopiero 54 km po pierwszym punkcie. Ciśniemy dalej. Ej, nie było tak źle. Więcej płaczu niż to warte. Nie no, zszedłem.
114 km nabite, zobaczymy, co będzie dalej. Także już lepiej z górki, nogi spoko, pojedzone, popite, nic nie dolega, także do Celestynowa. Dobry.
Wow. Spokojnie, spokojnie. Teraz tak. Moje gratulacje. Po medalu.
Odmiana?
Za chwilę po medalu.
Dzięki.
Proszę bardzo. A teraz musicie powiedzieć dwa słowa.
No.
Jak? Powiedz.
Myślałem, że to tak jak hasło w Sexmisji.
No, możecie nawet więcej niż dwa.
<laughs> Dobrze, ale za dużo piachu.
Jak wrażenia?
<laughs> Dobra, także czas na małe podsumowanko SZUTER Master, edycja Mazowsze, trasa długa. Co by tu dużo powiedzieć? No trasa na pewno jest zróżnicowana pod kątem nawierzchni. Jedzie się praktycznie chyba wszystkim. No i co tu muszę powiedzieć, że najbardziej co mnie denerwowało, to był ten piach. Ten piach się przycinał tak tam w kilku fragmentach, w kilku odcinkach, ale ten odcinek między gdzieś tam 30 kilometrem a 50, czyli tam gdzieś pierwszym punktem, czy tam 34, 54 jakoś tak. To był dramat, po prostu jazda po wydmach przez jedną wielką piaskownicę. Zaliczyłem 2,5 gleby z jakimiś tam małymi obrażeniami typu zdarcie naskórka czy coś takiego, niegroźne, ale po prostu moje koła zapadały się czasami tam w tym piachu, nawet jadąc 6 na godzinę potrafiło mi obrócić całe koło i czy zapaść całe koło i po prostu wyrzucić mnie bokiem.
Trasa na 150 km miała jakieś, według Komoota, około 30 chyba kilometrów asfaltu. Bardzo dobrej jakości generalnie, także tutaj fajnie. No szutry jako takie, trochę szczerze brakowało mi takiego przelotowych odcinków, gdzie można jechać długo i czerpiąc przyjemność i słyszeć w uszach ten szum opon i szum szutru. Było trochę takiej walki, ponieważ większość tych szutrowych odcinków była tak podziurawiona, że tak naprawdę w większości były tam slalomy. No i co jakby teraz, dzisiaj, dzień później przejawia się tym, że o ile nogi są rześkie, to boli mnie cała tutaj obręcz barkowa, łokcie, trochę nadgarstki, gdzieś tu ręce, mięśnie i tak dalej, i tak dalej. Impreza bardzo fajna, kameralna, to trzeba przyznać, bardzo otwarci ludzie, z tego miejsca serdecznie <laughs> pozdrawiam organizatorów. No poza tym super, no trasa jak trasa, podejrzewam, że na ziemi kłodzkiej, czyli na lipcowej edycji Shootermastera pewnie będzie zgoła inna, no bo niestety, ale no Mazowsze też jest po pierwsze płaskie, po drugie no ma tam jakieś swoje walory turystyczne czy geograficzne, no i tak po prostu jest. Wiele tych miejsc zapiaszczonych miało poprowadzone takie singlowe ścieżki obok i okej, ale no były też niestety takie fragmenty, gdzie tego po prostu się ominąć nie dało. Więc jakby nie patrzeć, były miejsca, gdzie, czy jakby były odcinki, gdzie 10 km można było przejechać relatywnie szybko, a z kolei były odcinki, gdzie 10 km trwało, przejazd 10 km trwał i trwał i trwał. Na pewno nie mam się do czego przyczepić. Zresztą nie taki był zamysł, po prostu chciałem to pojechać na przejechanie, więc jakby już wystartowałem chyba w 3/4 stawki i tak gdzieś chyba dojechałem, nawet nie wiem, szczerze nawet nie wiem, bez ciśnienia. Pozdrawiam kolegę Grzegorza, z którym miałem też tą przyjemność jechać jakieś, nie wiem ile w sumie żeśmy razem jechali, chyba z 80 km w miłym towarzystwie. Także serdecznie pozdrawiam. No i co? I teraz uzupełniam niezdrowe kalorie, bo organizm się domaga już od rana tak naprawdę pomimo śniadania i tak już zaczyna się ten etap gwałtownego uzupełniania energii, także już jadąc w stronę Mazowsza minąłem Burger King i coś mnie naszło, mówię, kurczę, mam ochotę na taką sieciówę, no to teraz sobie już w ramach nagrody podarowałem taką sieciówę. Szybka kawka, kończę frytki no i lecę dalej do Wrocławia, także było mi miło na tym Shootermasterze. Może to nie była moja trasa marzeń, ale co kto lubi, może niektórym sprawiła, właśnie taką sobie wymarzyli, także jak najbardziej. Ja miałem okazję ją przejechać, jest spoko. Widzimy się z ekipą Shootermastera na pewno na ziemi kłodzkiej. Także dzięki za uwagę i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie lajki, komentujcie.
Zapraszam też na bloga Stary's Diary, który adres tutaj. Tam na pewno będzie troszkę szersza relacja, bo pewnie sobie to bardziej systematycznie poukładam i opiszę sensownie. Zapraszam też na kanały, na stronę facebookową, na Instagram. I tyle. Do zobaczenia wkrótce.